Dzień dobry, kupuję ten stolik.
Radziecka myśl techniczna jest uranowy. Zaglądamy do beczki i to jest barek. Ale jest ciekawe i dwadzieścia złotych kosztuje. To jest tak zwany sękacz, tak się nazywa ten wzór. Przyznaję, że są dość ciekawe te meble. Prawdziwe drewno, tak? Proszę. Wiertarka kolumnowa. Wydawało mi się, że to jest model sześćset czterdzieści B. Najciekawszą rzecz znalazłem. Porządne. To są jakieś na specjalne zamówienie robione. Ten talerz kosztuje pięć złotych. No i ja go oczywiście biorę. Nie jest to jakaś może super sztuka, ale to jest ta sygnatura, która była oczywiście na syrence. Plecak, ale plecak kosztuje czterysta pięćdziesiąt. Wygląda całkiem przyzwoicie. Taki art dekowski zegar. W ogóle on ma piękną zieleń, tylko tu niestety oszukuje trochę teraz kolory. Piękny zielony kolor. Ładny zielony kolor, taki jak moja kurtka. Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam Was na targ staroci we Włocławku. Jest przed siódmą. I zobaczcie, na razie jeszcze nie wszyscy przyjechali, ale ja już tutaj patrzę, tu już, zobaczcie, ile tutaj już jest ludzi. Każdy czegoś szuka. No i są na przykład takie fotele klubowe po stówce. Tapicerka raczej jest do wymiany, bo już tak zerknąłem tutaj, że jest troszeczkę po... Nie, ta nie jest poobcierana akurat, ale tutaj w tym fotelu jest trochę obtarta. W ogóle on ma piękną zieleń, tylko tu niestety oszukuje trochę teraz kolory, bo jest jeszcze bardzo wcześnie. Zobaczcie, tutaj troszeczkę poobcierane i ten kosztuje stówę i te też są po sto złotych fotele. No cena jest, cena jest ok, ten jest bardzo fajny, ten mi się podoba. Tak wygląda. Proszę, zobaczcie, jaki piękny wazon. A to jest fajne, zobaczcie. Bardzo ładnej zieleni. To jest oczywiście niemiecki, bo to już nawet bym powiedział, z daleka widać. Co tu jest? West Germany. Wazon jest za sto złotych, bo już tutaj pytałem z daleka. sto złotych i jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Fajny, jest dość duży. Ładny zielony kolor, taki jak moja kurtka. Jeszcze wam pokażę, tutaj tylko przejdę. Zegar też jest za sto pięćdziesiąt złotych. Taki art dekowski zegar. Nie wiem, czy działa. Niby wszystkie części teoretycznie ma w środku. sto pięćdziesiąt złotych. Podchodzę do stoiska tutaj państwa, którzy mają bardzo ładną porcelanę. No i zobaczcie, na przykład, nie wiem za ile, zaraz się zapytam. W pięknym kolorze Zeltman
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery kilometry.
Bawaria to jest. Zeltman Weider. W jakiej cenie jest ten zestaw?
Ten zestaw po ile, Paula, bo ja nie
Po dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Bulionówka razem z podstawkiem.
To jest Włocławek też.
dwadzieścia złotych. Piękny zielony kolor.
Aż?
Tutaj takie talerzyki po dziesięć złotych, zobaczcie. Ten mi się podoba z dmuchawcami. Piękny. I jest Royal Copenhagen też oczywiście. Ale nie wiem po ile. Po ile są te talerzyki? Po dwadzieścia złotych są te talerzyki.
To są z fajansu też.
I tutaj jest piękny za osiemdziesiąt, zobaczcie.
To jest fajans też, te dwie bomby.
Pokażę wam sygnaturę tutaj tego talerza za osiemdziesiąt złotych, bo ja akurat nie, nie wiem, co to jest dokładnie. No i mamy jeszcze oczywiście z Włocławka. Zobaczcie, tutaj bomboniery są z fajansu włocławskiego. Porcelana Włocławek. Jest sygnatura. No i inne Włocławki też oczywiście Państwo mają. A ten wazon?
Za dwadzieścia.
dwadzieścia złotych. Piękne, tak patrzę jeszcze, co tutaj jest. O, są jeszcze ząbkowice oczywiście. I trzydzieści złotych.
Trzydzieści.
Taki klasyk. Jeśli ktoś jeszcze zbiera oczywiście miśnie, no to jest taki talerz za pięćdziesiąt złotych. Proszę. Jest oczywiście sygnatura, to jest talerz do powieszenia. Ozdobny. Idę dalej. Dzisiaj jest mniej, zdecydowanie, zobaczcie, jest pusty plac tutaj. Może jeszcze ktoś przyjedzie, ale jest zdecydowanie mniej wystawców dzisiaj. Bo miał deszcz padać, dlatego jest, no tutaj jest trochę ludzi, bo tu jest więcej takiego nowego towaru. Tutaj czekam, aż Państwo wyciągną jeszcze trzeci element y, tych mebli. Wtedy będę mógł Wam pokazać. Ale tutaj zobaczcie. Niciak jest za dwieście złotych. Wygląda całkiem przyzwoicie. Tak jest rozłożony. Tu z jedną, jedną stronę tylko rozłożyłem. Druga jest oczywiście taka sama. Przegródki. Fajna rzecz, jak ktoś... Niekoniecznie oczywiście mu musi być do nici, może być do innych rzeczy. I jeszcze Wam pokażę plecak, ale plecak kosztuje czterysta pięćdziesiąt. No, ale wygląda jak nówka sztuka. To jest Walimex Pro na cały sprzęt fotograficzny.
Albo na jakieś inne rzeczy też, tak? To niekoniecznie musi być na foto. Proszę, zobaczcie. Przepiękny stolik. I słuchajcie, teraz tak, yy, wydawało mi się, że to jest model sześćset czterdzieści B, ale nie, to chyba nie jest ten model produkowany w Koronowie, bo on ma yy, troszeczkę inny kształt szuflad. One są odstające, a w modelu sześćset czterdzieści B nie wystają szuflady, tylko są na płasko zrobione, ale kształt jest ten sam. Chyba jest nieco niższy, ale wygląda fajnie i on kosztuje, uwaga, sto złotych ten stolik kosztuje. Fornir troszeczkę tutaj napęczniał, dostał trochę wody, ale ma swój urok. Ja to mówię, że za sto złotych to nie jest jakiś wielki pieniądz jednak w przypadku takich ładnych mebli. Tutaj spotkałem panią, która ogląda ten stolik i pani go kupuje oczywiście.
Tak. <laughs> Dzień dobry, kupuję ten stolik.
No ja się nie dziwię, bo, y, bo pani kojarzy, co to jest za model? Czy to jest ten sześćset czterdzieści B? Bo znaczy ja, mi się też wydaje, że nie.
Nie, wydaje nie, nie, to nie jest ten stolik, ten, ten, o którym pan mówi, ja mam w domu, on wygląda inaczej, on jest niższy, no ten jest taki, ten wygląda na bardziej masywny, chociaż jak go podnosiłam, wcale nie jest taki ciężki, natomiast jest super, to pierwsza rzecz, która wpadła mi dzisiaj w oko. Jestem pierwszy raz we Włocławku, <laughs> dzięki zresztą namowom pana i pana filmikom, bo oglądam od wielu miesięcy i jestem fanką, komentuję, lajkuję i dzisiaj przyjechałam po raz pierwszy, także ja wracam dzisiaj do domu z tym stolikiem.
No mi, no mi też. Nie pierwsza, ale też. Super. No to świetnie. Ja się wcale nie dziwię, bo za sto złotych to... No ja bym go nie wziął, bo nie mam miejsca już na te rzeczy, ale też zwróciła się moją uwagę i zauważyłem, że te szuflady są no inne, że on albo jest trochę starszy od tego koronowskiego modelu.
Ja bym obstawiała właśnie, że jest starszy.
Tutaj widzę właśnie też, że te nakładki były, ale nie ma. Nie ma tych nakładek.
Tak, bo tak na, nawet, nawet tutaj jest różnica w fornirze, bo tutaj, gdzie była nakładka, tego forniru nie ma.
Były jakieś mosiężne pewnie, albo... No. No ale sto złotych, tak, kosztuje, więc...
Tak, tak. Nie.
Gratuluję zakupu i dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnej giełdzie. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia. Idę dalej poszukać ciekawych rzeczy.
Dobrze. Ciekawych. Powodzenia w łomach.
Dzięki. Wróciłem się tutaj jeszcze do Państwa, bo moja żona z córką oglądają i oczywiście poprosiła tak, ten talerzyk mam zabrać i to. Tego nie pokazywałem, ale e, chciała, więc ile to kosztuje? dwadzieścia złotych z mlecznikiem, a to dziesięć złotych, bo to pamiętam, że dziesięć złotych. Także biorę i szukam dalej pięknych rzeczy. I proszę, są lampy. Oczywiście jest model C dwieście. To jest Polam Gdańsk. I ja wam pokażę jedną rzecz ciekawą. Ja tych lamp akurat nie kupię, bo ja już mam tego modelu dużo. Tu jest sygnatura F S M. To jest fabryka samochodów małolitrażowych. Oczywiście były produkowane w Bielsko-Białej odlewy do tych e, lamp. To jak ktoś kojarzy, to jest y, ta sygnatura, która była oczywiście na syrence, ale tutaj najciekawszą rzecz znalazłem z fabryki Antoniego Marciniaka. Zobaczcie, jest sygnatura i oczywiście tą lampę biorę dziewięćdziesiąt złotych, bo się pana pytałem, za ile mi ją sprzeda. Za dziewięćdziesiąt złotych. Trochę do poprawki kratka, ale oryginał Marciniak. No i zobaczcie te meble. Wróciłem już tutaj, jak państwo je postawili, bo były wyciągane z samochodu. Ten zestaw kosztuje, tych trzech mebli, kosztuje tysiąc pięćset złotych. Wam pokażę. Nie są jakieś bardzo stare, to nie są antyki, ale no prawdziwe drewno, tak? To jest jedno. Tutaj góra jest oczywiście jeszcze do tego, do tych elementów. Tak wygląda. Tutaj jest taka witryna. Są dwie witryny, no i trzecia taka szafa. Proszę. Półki są. Tutaj trzeba na pewno to przykleić, bo to jest oderwane, ale jest kompletne. Przyznaję, że są dość ciekawe te meble. Jak coś, to mam oczywiście namiary na pana. Zajrzyjmy tutaj jeszcze. No ładnie to jest, bardzo ładnie rzeźbione. Zobaczcie. Naprawdę bardzo ciekawe meble. Z tyłu co my tutaj jeszcze mamy? O, proszę bardzo. dziewięćdziesiąty dziewiąty. Tu jest sygnatura i tu jest Salonta Mobil Sal. Tamte też są sygnowane. Tak wyglądają z tyłu. A, jest tutaj też sygnatura. Myślałem, że nie ma, ale tutaj też jest. Fajne. Podobają mi się. Dla miłośników narzędzi, proszę. Wiertarka kolumnowa, ona jest wysoka. Zobaczcie, to jest wysokość tak mniej więcej sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu centymetrów wysokości. Westfalia. I ona jest na siłę. Nie wiem, gdzie tutaj jest wtyczka. Jest wszystko oczywiście.
Wygląda porządnie. dwa tysiące złotych. I jeszcze tutaj widziałem taką też na siłę. Jest piła. dwa tysiące złotych. To jest Delta Homecraft. To akurat mi nic nie mówi, ale jest. Sprzętu takiego narzędziowego oczywiście tutaj też nie brakuje. Zobaczcie jeszcze, coś takiego tutaj znalazłem. Co to jest? Co to jest? No beczka oczywiście, tak? A zaglądamy do beczki i to jest barek. Zobaczcie. Tutaj. Yy, tutaj brakuje elementu, podobno Państwo to mają. O! Stoliczek. Tutaj proszę ciach. I jest. Elegancko. <laughs> Rozłożony. siedemset pięćdziesiąt złotych kosztuje. Ale ciekawa rzecz. Wygląda fajnie. <laughs> Teraz już tego nie złożę, bo jedną ręką to mi się nie uda. Popielniczki. Znaczy to jest popielniczka. No fajnie. Fajnie wygląda. Kiedyś to fajne rzeczy robili. A tu zobaczcie. Jest taki kinkiet. Co to jest w ogóle? A, to jest radziecka myśl techniczna. Epoka socjalizmu oczywiście. Proszę. W jakiej cenie jest ta lampa? Pięć dych. No ja ją wezmę. Jeszcze jest tutaj z łącznikiem. To jest tworzywo, to nie jest oczywiście szkło, no bo tam to były oszczędności w ogóle na, na wszystkich rzeczach. Tak wygląda. Ale za pięćdziesiąt złotych on jest dość ciekawy. Fajny, wezmę go. Chodzę tutaj po porcelanie i po szkłach oczywiście takich najróżniejszych, które tutaj można znaleźć na różnych stoiskach. No i oczywiście są też ciekawe rzeczy, na przykład ten wazon, zobaczcie. To jest z Ząbkowickiej Huty Szkła Gospodarczego. To jest tak zwany sękacz, tak się nazywa ten wzór. I on kosztuje tutaj, bo już pytałem, sto pięćdziesiąt złotych. No i to, czy to jest yy, mało, czy dużo? Można znaleźć taniej. Nawet na internecie, jeśli ktoś by poszukał, to pewnie by znalazł taniej. Tutaj jest ten plus, że można sobie dokładnie obejrzeć, czy nie jest uszkodzony, czy nie ma żadnych wyszczerbień. Ale z cenami no to jest różnie. No, można negocjować, ale Podobna cena jak w internecie, no to ten plus, że dotykamy i sprawdzamy sobie, nie? Bo te wszystkie pozostałe rzeczy już nie pokazuję, staram się wam takie ciekawsze wynajdywać. Wśród tych wszystkich rzeczy oczywiście robię przegląd i zaraz jeszcze wam coś pokażę, bo ja oczywiście chodzę z latarką. I proszę, jest uranowy. No i teraz co to jest? Bo mi to wygląda na wazon Moser. Pytałem pana o cenę i osiemset złotych kosztuje. Także no mało nie jest. To znaczy mało, jak na targ, no bo one są zdecydowanie droższe, ponad dwa tysiące potrafią, nawet pięć tysięcy potrafią kosztować te wazony. To jest czeskie oczywiście. Zróbcie sobie stop klatkę, jeśli ktoś szuka. Wziąłem kontakt do pana, w razie czego. osiemset złotych. Ale wazon piękny, szkło uranowe. Tutaj zaciekawił mnie ten obraz. Zobaczcie, wyciągnę od pana z samochodu, bo pan pozwolił, żeby go na chwilę wyciągnąć. Bo mnie tutaj zainteresował. Nie jest to jakaś może super sztuka, ale sto dwadzieścia złotych kosztuje. Proszę, morskie oko. Wygląda mi na dość stary, chociaż nie jestem pewien w sumie. Jak ktoś się bardziej zna na tych obrazach, to niech da znać. Tutaj jest coś oczywiście. Który to jest rok? osiemdziesiąty dziewiąty? Nie, wydaje mi się, że to jest starsze. To chyba nie jest osiemdziesiąt dziewięć, to jest coś innego. Nazwisko mi oczywiście nic nie mówi. W tym przypadku sto dwadzieścia złotych. Fajny nawet. Tutaj u pana zobaczyłem, nie mój styl oczywiście, ale ma coś w sobie, tylko oczywiście to jest odwrotnie. Zobaczcie, nie wiem, czy to wyleci, czy nie. Mam nadzieję, że nie. W ten sposób jest. Oczywiście klosze są różne, bo tutaj są dołożone. Brakuje wielu elementów, nie ma tutaj mocowania rurki, ale jest ciekawe i dwadzieścia złotych kosztuje, nie mój styl, ale go biorę, bo to nawet oprawki są droższe przecież. Teraz gdybym chciał kupić oprawki do tego, to więcej musiałbym zapłacić. Ale ciekawy jest. Także zabieram go. No i zobaczcie, zabieram oczywiście ten żyrandol ze sobą i spotkałem panią, która kiedyś kupiła pikasiak po mojej relacji właśnie tutaj u tego pana.
Dokładnie tak było. Byłam zachwycona e, tym talerzem, właściwie to patera.
Tak.
Z tego co pamiętam, to chyba projektu Jana Sowińskiego i w takim
No i chyba to był chyba pani Białoborskiej chyba.
A Białoborskiej, to może tak, to może i Białoborskiej.
Chyba tak, tak, Białoborska Piwek.
E, I rzeczywiście no, e, malowanie e, było niezwykłe.
Piwek Białoborska. Bardzo rzadkie, prawda?
Bardzo rzadkie, tak, bardzo rzadkie.
Dokładnie. Ja, ja pokażę, bo pani mi teraz zdjęcie dała, pokażę, jak wygląda ten talerzyk już u pani.
Już, tak, już w domu na półce.
Także bardzo się cieszę, że po relacjach yy, kupiła pani coś pięknego.
Tak, to prawda. Ja bardzo lubię te relacje, które pan tutaj z targu e, zamieszcza, ponieważ nawet jak mnie nie ma, to mogę wrócić za tydzień jeszcze w te miejsca, które e, są ciekawe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję. Taki talerz jeszcze tutaj znalazłem. To jest oczywiście Włocławek. Bardzo stary wzór. I ten talerz kosztuje pięć złotych. No i ja go oczywiście biorę. No za pięć złotych talerz. Porcelana Włocławek. Włocławski fajans. No w ogóle, yy, znaczy porcelana Włocławek w zasadzie, ale to jest naprawdę stary talerz. pięć złotych. Dzisiaj jest zdecydowanie mniej wystawców. Naprawdę no jest różnica, bo miało padać. No i tak trochę pada, trochę nie pada. Zobaczcie, jakie są krzesła. sto dwadzieścia złotych za krzesło. Tylko one są jakieś niższe i ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego one są niższe i na kółkach. Jak ktoś wie, to są jakieś na specjalne zamówienie robione, to niech ktoś napisze. Zobaczcie, tu trochę jest po, podniszczone, ale ładne rzeźbienia mają. sto dwadzieścia złotych. Ale no tak jak tutaj usiądę, to no niziutkie, jakby dla, dla dziecka. Piękne są. I jeszcze wam pokażę tutaj takie krzesła. Już deszcz zaczyna padać, więc jest mało przyjemnie. sto pięćdziesiąt złotych. Też ładne rzeźbienie ma, zobaczcie. Ono jest trochę do podklejenia, bo tutaj już patrzyłem, że trochę się tutaj rozeschło. Tutaj wiecie, zawsze można negocjować te ceny. To pokazujecie wadę, że jest i jest szansa na wynegocjowanie jakiejś ceny. I te jeszcze krzesła też są po sto pięćdziesiąt złotych. Ale te już takie porządne. Twarde, bo to nie jest na sprężynach. Tutaj jest deska pewnie. Tak, jest decha. Ale ładne obicie mają. Bardzo ładny kolor to jest.
Super, to mi się podoba. Fajne. sto pięćdziesiąt złotych za jedno krzesło. Ja już wyjeżdżam z targu staroci. Dzisiaj zakupy bardzo udane. Mimo że wystawców było zdecydowanie mniej niż zazwyczaj. Naprawdę, pogoda zepsuła wszystko, deszcz pada, jestem już mokry. Także ja już wyjeżdżam, ale jestem bardzo zadowolony, bo kupiłem super lampę z fabryki Antoniego Marciniaka za dziewięćdziesiąt złotych. No i piękne talerze. Mebli dzisiaj trochę było mniej, no bo wystawcy, którzy z meblami przyjeżdżają, po prostu zrezygnowali właśnie ze względu na deszcz. Nie było też dziś kartonowego królestwa. W ogóle nie było. Ale za tydzień zapraszam. Podejrzewam, że jak już będzie lepsza pogoda, to wtedy będzie też nowy towar. Zapraszam Was na skrót, który będę publikował po siedemnastej i pokażę Wam też ciekawe lampy w skrócie. Zapraszam serdecznie.